Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat zagadnienia, które nazywa się wdowi garb. Jakiś czas temu rozesłałem newsletter i w jednym z komentarzy pojawił się taki wpis. Radku, bardzo Ci dziękuję za niego. Ten wpis spotkał się z dużą aprobatą ze strony osób komentujących. Wpis brzmi następująco. Witam. Mam sporo pacjentów, u których obserwuję tak zwany wdowi garb i bolesność miejscową w obrębie kręgów szyjnych i piersiowych, zarówno podczas ruchów, jak i badaniu palpacyjnym. Jak postępować w tym przypadku? Dobra, więc moim zadaniem będzie dzisiaj podzielenie się moimi własnymi spostrzeżeniami na temat wdowiego garbu, jak ja podchodzę do tego zagadnienia. Otóż chciałbym, żebyśmy na ten temat popatrzyli przez pryzmat dwóch syndromów. Pierwszy to, to jest Upper Crossed Syndrome, syndrom skrzyżowania górnego. Drugi z syndromów nazywa się syndrom T cztery, syndrom czwartego kręgu piersiowego. Ok, w ogóle jak wygląda ten wdowi garb? O czym będziemy rozmawiać dzisiaj? Upper Crossed Syndrome. Na przykład to zdjęcie. Więc będziemy patrzeć, tak jak już wspomniałem, na wdowi garb najpierw z punktu widzenia z górnego syndromu górnego skrzyżowania, czyli głowa jest wysunięta do przodu w stosunku do tułowia, czyli będziemy mówić o tym, że głowa ustawiona jest w protrakcji. Dodatkowo barki również ustawione są w protrakcji, są wysunięte do przodu. Sytuacja taka będzie wpływać na kształt kręgosłupa szyjnego i kręgosłupa piersiowego. Ważne jest dla mnie to, taka, taka informacja, że część mięśni będzie ustawiona w pozycji ciągłego wydłużenia lub ciągłego skrócenia. I teraz ważną okolicą dla mnie będzie połączenie szczytowo-potyliczne. Wszystkie drobne mięśnie, które znajdują się w tej okolicy, będą ustawione w pozycji skróconej ze względu na wysunięcie głowy do przodu, czyli górny kręgosłup szyjny będzie ustawiony w pozycji wyprostu.
Natomiast okolica przejścia szyjno-piersiowego będzie ustawiona w pozycji zgięcia. Ok, Upper Crossed Syndrome. Twórcą tego pojęcia jest Władimir Janda, czeski lekarz, nieżyjący już bodajże od dwa tysiące drugiego roku. Janda, obserwując swoich pacjentów, dostrzegł taką pewną zależność, która występowała również w przypadku pacjentów neurologicznych. Jest to charakterystyczna odpowiedź mięśni na zaburzenie pracy stawu. Janda zauważył, tworząc tą nomenklaturę syndromu Upper Crossed Syndrome, że niektóre mięśnie, on tutaj użył słowa, są jakby przykurczone, czyli będą to mięśnie podpotyliczne, górna część mięśnia czworobocznego, grzbietu oraz dźwigacz łopatki, jak również mięśnie piersiowe. On używa słowa przykurczone, w konsekwencji czego mięśnie, które są antagonistami tych wymienionych grup mięśniowych, czyli zginacze głębokie szyi oraz mięśnie równoległoboczne oraz dolna część mięśnia czworobocznego będzie osłabiona. Teraz chciałbym zwrócić Twoją uwagę, ponieważ słowa przykurczony, słaby są dużym skrótem myślowym. Żeby dobrze zbudować terapię, chciałbym, żebyś zdawał sobie sprawę, że te mięśnie nie są tylko słabe lub przykurczone, ale tak naprawdę musisz zwrócić uwagę na ich zdolność, a przede wszystkim zdolność pracy tymi mięśniami w sposób koncentryczny, ekscentryczny oraz statyczny. To jest bardzo ważne. Jeśli dochodzi do jakiegokolwiek zaburzenia równowagi nerwowo-mięśniowej pomiędzy grupami mięśniowymi, to dla nas ważniejsze jest to, czy, czy pacjent będzie w stanie pracować tymi mięśniami w dowolnie wybrany przez nas lub przez siebie sposób, czyli sposób koncentryczny, ekscentryczny, statyczny. W ten sposób będziesz też wpływać, e, jeśli będziesz pracował nad tym, to weźmiesz pod uwagę pracę nad regulowaniem pracy mięśni na poziomie układu nerwowego, a to jest bardzo ważne. Władimir Janda Porównując pacjentów ortopedycznych do pacjentów neurologicznych, tak naprawdę poruszył temat reciprokalnego hamowania. Już spróbuję Ci wytłumaczyć, dlaczego, dlaczego tak się dzieje, że antagonistyczne grupy mięśniowe wzajemnie się wyłączają. Właśnie reciprokalne hamowanie jest, jest wyjaśnieniem całego tego zaburzenia i dzięki temu skonstruujesz w sposób logiczny swoją terapię. Reciprocal inhibition. Ok, zobaczmy zdjęcia. Dobra, może spróbujmy na tym przykładzie. Reciprokalne hamowanie. Jeśli chcesz pracować w tym przypadku prostownikiem, mięsień czworogłowy, to pracujący prostownik za pomocą prostego łuku odruchowego będzie wpływać na swojego antagonistę, czyli w tym przypadku na grupę kulszowo-goleniową. Jednak sytuacja dzieje się, e, sytuacja komplikuje się w tym momencie, kiedy jedna z grup mięśniowych jest non-stop aktywna. Oznaczać to będzie, że antagoniści będą non-stop, e, powiedzmy, rozluźnieni. Znaczy impulsacja alfa-motoneuronu będzie obniżona. Ten przykład, który jest tutaj przedstawiony, jest jakby powiedzmy pozytywnym wykorzystaniem tego reciprokalnego hamowania. To znaczy, zadaniem jest wykonanie skłonu w przód i zakładamy, że ten skłon, skłon w przód ograniczany jest przez grupę kulszowo-goleniową. Czyli będziemy chcieli wpłynąć na, powiedzmy, rozluźnienie tych mięśni. W związku z tym prosimy o aktywny skurcz mięśni czworogłowych i ze względu na reciprokalne hamowanie dojdzie do zmniejszenia impulsacji z, przez alfa-motoneuron do grupy kulszowo-goleniowej. W związku z tym powiedzmy, że te mięśnie rozluźnią się i będzie można wykonać głębszy skłon w przód. Ok. Jednak to reciprokalne hamowanie, tak jak ma to miejsce w przypadku górnego syndromu skrzyżowania, może mieć też tą swoją negatywną część, czyli wracając do przykładu, jeśli te mięśnie, czyli mięśnie podpotyliczne i górna część mięśnia czworobocznego grzbietu jest non-stop aktywna, będzie ona wpływać hamująco na aktywność zginaczy głębokich szyi, co w konsekwencji będzie miało wpływ na pracę całego tego układu, na pracę odcinka szyjnego kręgosłupa i powstawanie właśnie tego wdowiego garbu.
Ok. Władimir Janda zatem jest twórcą pojęcia górnego Upper Crossed Syndrome, syndromu skrzyżowania górnego. I teraz, tak jak już zacząłem omawiać to, jeśli tworzysz sobie, budujesz terapię dla wdowiego garbu, to musisz pamiętać o tym, że część mięśni będzie miała wzmożone napięcie, a część będzie miała je obniżone. I tak jak wymieniłem, czworoboczny grzbietu, część zstępująca, dźwigacz łopatki, piersiowy większy, piersiowy mniejszy. To są mięśnie, które mają podwyższone napięcie. Zginacze głębokie szyi, czworoboczny grzbietu, część poprzeczna, czworoboczny grzbietu, część wstępująca będą miały obniżone napięcie. I teraz, żeby wyrównać tą dysproporcję, najpierw musimy znormalizować napięcie tych mięśni, które mają podwyższone napięcie. Jeśli zaczniemy, jeśli będziemy próbować pracować od razu na mięśniach, które mają to napięcie obniżone, może się okazać, że nie będziemy w stanie prowokować ich pracy, czyli nie będziemy w stanie prowokować rekrutowania jednostek motorycznych. Gdybym mówił za bardzo trudnym językiem, proszę dajcie mi znać w komentarzach. Moim celem jest, by ta prezentacja nie była do końca czytelna dla ludzi, którzy nie są fizjoterapeutami. To ma być prezentacja dla fizjoterapeutów. Ok. Czyli tak, w terapii najpierw zajmiemy się tym. Gdy znormalizujemy napięcie, wtedy będziemy się starali dopiero przełączyć na te mięśnie, czyli budować napięcie w tych mięśniach. Gdy uda nam się, zaraz powiem, co mam na myśli, mówiąc normalizować napięcie, budować napięcie. Gdy popracujemy na tej grupie, kolejnym punktem jakby terapii jest praca nad wszystkimi mięśniami jednocześnie, czyli wykorzystanie takich aktywności, które pozwolą zintegrować wzajemnie ze sobą te struktury. Dobra, terapia. Co można wykorzystać? Jak skonstruować terapię? Terapię ja bym podzielił na takie dwie sekwencje. W pierwszej części terapii jednostki, jeśli pacjent na przykład przychodzi na czterdzieści minut, to dzielę sobie te czterdzieści minut powiedzmy na, na, na dwie części, niekoniecznie równe. To już zależeć będzie, od, która to jest wizyta pierwsza, druga, kolejna i od tego, Czy łatwiej jest mi już, czy będę w stanie już pracować na poziomie aktywności? Najpierw zaczynam od struktury, czyli najpierw będę chciał się zająć dokładnie tym, co wcześniej mówiłem, wyłącznie mięśniami. Będę chciał popracować wyłącznie mając na uwadze, jak rekrutowane są dane mięśnie, jak to robić, co wykorzystywać. Jeśli, jeśli dopiero skończyłeś studia, to takim potężnym narzędziem, które na pewno masz już w swoich dłoniach, jest poizometryczna relaksacja. Osoby, które są powiedzmy już absolwentami szkolenia z koncepcji P N F, podpowiem, tu możecie korzystać z technik trzymaj rozluźnij lub napnij rozluźnij. Czyli tych dwóch, tych dwóch technik, które tak naprawdę wykorzystują ten fenomen poizometrycznej relaksacji. Czyli najpierw, wykonując poizometryczną relaksację, pracujemy nad tym. Tak? Albo wykorzystujemy techniki, właśnie próbując przygotować te mięśnie. Kolejnym krokiem, który ja bym spróbował wykonać, który bym zrobił, to już osoby, które są absolwentami P N F-u, będą wiedzieć na pewno, co mam na myśli dokładnie. Samo powiedzmy zrelaksowanie tych mięśni nie wystarczy. Teraz chcę być w stanie pracować nimi koncentrycznie, statycznie, ekscentrycznie. Jeśli układ nerwowy jest w stanie, może na odwrót, jeśli układ nerwowy nie jest w stanie wykonywać któregoś z rodzaju pracy mięśniowej, to tam się pojawi problem. Kombinacja skurczów izotonicznych jest tą techniką, która da Ci pewność, że rzeczywiście, powiedzmy, układ nerwowy ma swobodny dostęp do tych mięśni. Jest w stanie kontrolować. O, to będzie dobre słowo. Tak? Czyli powiedzmy tak, poizometryczna relaksacja, kombinacja skurczów izotonicznych. W jaki sposób można by jeszcze normalizować napięcie w tych mięśniach? Oddychanie górnożebrowe. Znowu, znowu, znowu pojawia się koncepcja P N F. Ale terapia punktów spustowych lub coś, czym jest, co się nazywa techniki energetyzacji mięśni. Tak naprawdę może to w jakimś tam sensie jest bardzo blisko poizometrycznej relaksacji. Jeśli nie wiesz, jak, jak wykonywać te rzeczy, co mam na myśli, śmiało po prostu wpisz e, techniki energetyzacji mięśni w, w przeglądarkę YouTube. Na pewno znajdziesz wiele wskazówek, dobrych filmików, jak wykonywać te, te rzeczy. Terapia punktów spustowych Tak samo, na pewno znajdziesz dużo informacji na ten temat w sieci. Ja w chwili obecnej chciałbym tylko podzielić się procesem rozumowania klinicznego, a nie pokazywać, jakby budować jakiś tutorial, jak leczyć dokładnie. Ważne jest dla mnie, żebyś tylko zbudował w swojej głowie pewien logiczny plan wykonania terapii. Pojawia się tu również Upper Limb Tension Test, czyli neuromobilizacja. To jest neuromobilizacja nerwu pośrodkowego. Też bardzo dobry sposób na przygotowanie no, między innymi tych elementów. Wpisując w, w YouTube bez problemu znajdziesz filmiki, jak to zrobić. Ok, struktura. E, po przygotowaniu tej części zaczynamy pracować nad tymi mięśniami. I na poziomie struktury możesz tak naprawdę wykonywać dokładnie te same rzeczy, ponieważ celem jest e, popracować tymi mięśniami koncentrycznie, ekscentrycznie i statycznie. I teraz ważna wskazówka, w pełnym zakresie ruchomości. W przypadku mięśni, które miały wzmożone napięcie, możesz zauważyć, że pacjenci będą w stanie pracować ekscentrycznie nimi, ale w bardzo niedużym zakresie ruchu. Ok? I Twoim zadaniem będzie jakby zwiększenie tego, tego zakresu ruchu, który oni będą, który oni muszą kontrolować. Tutaj może się pojawić takie, takie odczucie jakby pracy tymi mięśniami jak, jak po schodkach, takie, takie, takie skakanie mięśni. Jeśli, jeśli przydarzyło Ci się to kiedyś z pacjentami, to na pewno wiesz, co mam na myśli. Natomiast mięśnie, które mają obniżone napięcie, więc tu pojawi się problem przede wszystkim z pracą ekscentryczną i to w dużym zakresie ruchu. Mięśnie, które mają obniżone napięcie, e, mogą mieć problem już z wykonaniem tego rodzaju pracy koncentrycznie i statycznie. No już nie wspominając o, o, o ekscentryce, ale to bym starał się jak najszybciej pracować ekscentrycznie w dużym zakresie ruchu, a tu stopniowo budowałbym napięcie, zaczynając od, e, od pracy koncentrycznej. Osoby, które skończyły P N F, na przykład rytmiczne pobudzanie ruchu. To może być dobra technika, od której można by zacząć pracę swoją. Ok. Po przygotowaniu w ten sposób samych mięśni trzeba to wszystko ze sobą zintegrować. I teraz przechodzimy do aktywności. W jaki sposób można by to zrobić? Absolwenci P N F-u. Wzorce łopatki, technika kombinacja skurczów izotonicznych i teraz wszystkie wzorce w pełnym zakresie ruchu.
Wykonując wzorce łopatki, tak naprawdę, oczywiście jestem przekonany, że, że mieliście omówione mięśnie, które dominują w konkretnym wzorcu, ale pamiętaj, że tak naprawdę wszystko dookoła musi ze, ze sobą współgrać, szczególnie jeśli prosisz o wykonanie techniki kombinacji skurczów izotonicznych. I to był, była praca bezpośrednia. Natomiast jeśli chciałbyś pracować w sposób pośredni, to klęk podparty i praca na macie będzie do, bardzo dobrym pomysłem. Czyli na przykład ustawiasz pacjenta w klęku podpartym i teraz bardzo ważne będzie zwrócenie uwagi na, na pozycję głowy, pozycję obręczy barkowej i prosisz o utrzymanie tego. Natomiast pracujesz przez biodra, przez kończyny dolne, wzorce kończyn dolnych, na przykład wyprost, odwiedzenie, rotacja wewnętrzna z wyprostem kolana i wybierasz wzorzec, na przykład kombinacja skurczów izotonicznych i obserwujesz, jak pacjent reaguje w obrębie obręczy barkowej. Czy jest w stanie utrzymać pozycję. Ok. Dobra. Czyli to byłaby taka pierwsza część. Osoby, które nie mają skończonego P N F u, wiedzą już, nad którymi mięśniami trzeba popracować. Wiedzą, które mają wzmożone napięcie, które mają obniżone napięcie. Tak żeby podsumować tą terapię. Nie trzeba kończyć P N F u, żeby poradzić sobie z pacjentem, który ma wdowi garb. Chciałbym, żeby, żeby to było jasne. Nie jest moją e, intencją teraz wysyłanie wszystkich na kurs P N F u podstawowy. Wiesz, które mają mięśnie mają wzmożone napięcie, wiesz, które mają obniżone napięcie, poizometryczna relaksacja, później aktywności w klęku podpartym i pilnujesz ustawienia głowy. Tak? Czyli dzięki temu uda Ci się skorygować ustawienie głowy, skorygować ustawienie odcinka piersiowego i prosisz o dowolną aktywność, ale z utrzymaniem pozycji skorygowanej. Jeśli pewne zadania są za trudne dla tych pacjentów, to oni automatycznie będą wracać do tego ustawienia. Dobra. Drugi syndrom, syndrom T cztery. Ok. E, omówię go bardzo szczegółowo.
łącznie z mechaniką kręgosłupa, co tam się dokładnie dzieje, ale dostęp do tej części wykładu będą miały wyłącznie osoby, które subskrybują mój newsletter, więc jeśli interesuje Cię ten syndrom, syndrom T cztery, zapraszam Cię serdecznie na moją stronę terapia funkcjonalna kropka p l. Zasubskrybuj proszę mój newsletter i tam w materiałach bonusowych znajdziesz wykład, znajdziesz moją prezentację, wykład za dużo powiedziane. <laughs> Znajdziesz moją, <laughs> znajdziesz moją prezentację na temat, jak można troszeczkę w inny sposób popatrzeć na wdowi garb, właśnie przez pryzmat syndromu T cztery. Osoby, które subskrybują mój newsletter, proszę zajrzyjcie do skrzynki mailowej, na pewno czeka tam na Was link właśnie do, do tej części wykładu. Dziękuję za czas i obejrzenie tej prezentacji. Do zobaczenia w kolejnej. Pozdrawiam, Damian Kapturski.